Witamy w drodze do pierwszej ligi w FIFA. Gramy we dwóch, z dwóch różnych konsol, dlatego nie będziemy mieć kamery tym razem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nowy tryb zaczynamy.
Tak. A najfajniejsza część tego całego eksperymentu będzie taka, że ściągnęliśmy aplikację, znaczy ja ściągnąłem, do losowania drużyn z całej FIFA. Za każdym razem będziemy grać losową drużyną. Na razie nie będziecie widzieć, jak losujemy, dzisiaj przynajmniej. Może będę nagrywał to następnym razem, chociaż nie wiem, czy jest sens. Uwaga. Maszyna losująca jest pusta.
Następuje zwolnienie maszyny. Blokada maszyny.
Uwaga, Pika Team wciskam.
<laughs> Maszyna uciekła.
Uwaga, wciskam Pika Team. Powiem tak, nie jest źle. Zaraz zobaczycie. Możecie nam nie wierzyć, albo wierzyć, że to jest prawda, że tak wylosowałem, ale
Wisła?
nie. Widzisz?
Nie, nie widzę, bo jeszcze nie mam zaproszenia żadnego.
No to, bo musisz wejść do trybu.
Aha.
Wejdź do sezonu online dwóch graczy i wejdź do mnie.
Co-op Seasons. Notojacek is ready to play.
Play.
Select friend, play co-op match with notojacek.
No to.
Kurde, mi się coś zmieniło. Poczekaj. Dobra. I co? Mam play wziąć, nie?
No tak, wejdź. Wejdź do mnie.
To są dwie opcje jeszcze. Jakaś play co-op cup match.
Nie, ligowe.
Zamyka się w ciągu 2 dni.
Na ligowy na razie.
No tak, spoko, tylko mówię, no, że tego, bo jeszcze tu nigdy nie byłem.
Ale no spokojnie, ciągle wchodź do gry, wchodź do gry.
Coś tu zostało zwolnione.
O, już jesteś, tak?
Tak, już jestem. Waiting for a friend to search.
Widzisz, że gramy Newcastle?
A, bo ja mam po angielsku. Słucham?
Mamy Newcastle.
Nie widzę jeszcze. A, jest Newcastle, no, napisane wielkimi literami po prawej stronie.
Tak.
I mamy Cabaye.
Tak, wylosowaliśmy Newcastle, odpalam, szukamy.
Ja mam dobrze, że ja mam wersję angielską, to przynajmniej miał normalnie.
Tak, ja będę i wy będziecie słuchać szpaka.
Póki co. Cabaye. <laughs> I szpaku jego Cabaye.
Szkoda, ja ciągle żałuję, że on na Marcelo nie mówi Marcelo. Byłoby zabawnie. Tu, że nie jesteśmy obok siebie, a jesteśmy w dwóch innych mieszkaniach, to będzie trzeba się bardziej komunikować.
No niestety tak.
A ja i komunikacja to...
No ale i tak byśmy musieli się komunikować, nie? Tak jak gramy ze sobą normalnie.
Nie, tak się nie komunikujemy, bo my się rozumiemy, jak jesteśmy obok siebie, to jak podnoszę rękę, że chcę ci jebnąć, to wiesz, że zjebałeś, nie? A tak nie wiadomo.
A pod stołem mi tam, wiesz, podaj kurwa.
Aston Villa. O kurwa, Benteke.
<laughs> Znowu. <laughs> Twój ulubiony gracz.
No.
Masz tam.
O, pięknie. I zjebałeś.
O, zabrał mi.
Jezu. O jest.
Wcisnąłem podanko.
Ale z turbo biegłeś. Fuck, i drugi raz.
Bo chciałem szybko zabrać. O, szybki jest, menda.
Fuck. Widzisz, ty mogłeś strzelić, kurwa. Wysoka.
Wysoka, wysoka. Podanie na bok.
Rozegranie.
Podanie tutaj. I wychodzę.
O, kurwa, nie wcisnąłem tego bloku.
O, skubaniec.
Oż kurwa, gol.
Ja, skubany.
Coś czuję, że zostaniemy w tej piątej lidze na długo. <laughs>
Ciekawe, co to jest w pierwszej, jak tutaj piątaki są. Ale szybki jest, menda. Się zaraz zmęczy. Biegnij, biegnij.
Dobrze. Oczywiście.
Schodzę, schodzę. A,
Kurwa, dobra, rzut rożny, nieźle. Przecież próbowałem zatrzymać no i piłkę, żeby on zrobił przede mną ślizg, nie?
rożno. Aj. Co? Czy czerwo, nie?
Dobrze, na czas.
Tak, o, dzięki.
No kurwa, no i wybijam i kurwa zanim on wybije, to już... O Jezu. Oczywiście, że kurwa.
Uff.
Ja pierdolę, ale wcisnąłem nate wybicie i mój się zatrzymał i poczekał, aż mu zabiorą piłkę, nie?
No.
Kurwa, mam jedno celne podanie w tym meczu. Nie potrafimy nawet kurwa się utrzymać jednego tego.
Nie.
No bez jaj, kurwa, to jest żart. To jest żart, że on kurwa z 40 metrów strzelił, no i takiego ślimaka. Uff.
Newcastle.
Nie, to nie chodzi o Newcastle, bo Newcastle jest w zajebistej formie przecież. No wygrał najpięć ostatnich meczy, to Aston Villa jest w gorszej. Kurwa, on se z połowy strzela bramki, dajże spokój, my nie potrafimy podać raz piłki. Trzecie.
No.
No, wirtualna piąteczka.
Piąteczka. A już mi tak ręka szła tak z przyzwyczajenia. O kurwa, Jacka nie. <laughs>
Jacek, <laughs> where are you?
Mam przywidzenie.
Dobra, to jeszcze jedno trzeba odrobić.
Nie mogłem się zmienić na tego typa w środku.
No, zajebiste, zajebiście.
Co mnie w ogóle zdziwiło. O, do piłka do niego, nie?
Dobra. No kurwa, a jak? No i on.
O, bez sensu.
4 razy, kurwa, piłka po rykoszecie, no i prosto w jego nogę, kurwa, z rzędu. I weź tu wygraj, kurwa, mecz. Albo przynajmniej i się stara. Jak cokolwiek nie wciskasz, to i tak on ma piłkę, nie?
Ale ty jeszcze wybijasz piłkę i tak do niego.
O mój Boże, Tomek. Ja wiem, że ten mecz jest ciężki, ale kurwa, postaraj się trochę.
Staram się, cały czas się staram.
No ale kurwa, no jesteś na skrzydle i podajesz do niego, no.
No chciałem do ciebie podać, byłeś najbliższą osobą w tym miejscu.
No domyślam się, że nie chciałeś, kurwa, do jego bramkarza podać, no ale kurwa, no byłem z tyłu nie kryty, za plecami twoimi. A podajesz tam, gdzie jestem kryty, no. I zabierają ci piłkę, no i się dziwisz później. Podajesz, kurwa, do niego prosto.
No tak, teraz podałem dopiero pierwszy raz.
Tomek, przed chwilą na dośrodkowaniu też i podałeś w niego, w nogi, w kolesia.
Dobra, kurwa już. O Jezu, płasko.
No, tylko wtedy, tak? Tylko ten raz.
Koleś widzisz, nie wie co robić nawet. <laughs> Koleś za nie mówił.
No bo kurwa się śmiał, pewnie nie dał rady pada trzymać, kurwa, nawet bo zajebiście na mecz wyszedł. Kurwa, skuteczność i podań to była żałosna.
Mieliśmy lepszy od niego, no, po pierwszej połowie przynajmniej.
No, bo w drugi nam poszło tak wiele lepiej, nie?
No, oddaliśmy dwa strzały więcej.
Tomek, ono do 15, kurwa, strzałów. Nie wiem, czy mamy się chwalić, że daliśmy dwa więcej. Świetny debiut.
<laughs> Cudownie. Wciskaj, zobaczymy jeszcze jedno. Jak pójdzie. Jak to są tacy gracze, kurde, to masakra.
No to się ucieszysz. Teraz muszę to znaleźć.
No to ja też muszę wyjść, okej.
Nie no, gdzie musisz wyjść? No jesteś dobrze. Siedź, gdzie jesteś.
Playing, just complete your first. Znaczy w sensie z meczu muszę wyjść, o tak. Do tego głównego lobby.
No tak, ja już dawno. Już jesteś?
Shamrock Rovers, co to jest?
Tak, zespół z Ligi Irlandzkiej. Ma jedną gwiazdkę.
<laughs> Dobra, ale przeciwnik też nie będzie jakoś super lepszy, nie?
No też będzie miał jedną gwiazdkę pewnie.
No tak.
Chyba że nie znajdzie rywala. Albo może jakoś kurwa Widzew.
Czyli będzie fal, bo już mamy małe doświadczenie z graniem z jednogwiazdkowymi zespołami w lidze australijskiej zwłaszcza.
<laughs> To są złe wspomnienia.
Strzelenie bramki graniczyło z cudem. McGuinness. Dobre nazwisko. Koleś prawie jak Robben się nazywa. To jest nawet taki Diego Forlan prawie.
Pewnie.
<laughs> Tak sobie wolę wyobrażać, nie? Przez...
Ty wyobrażasz sobie, że strzelasz bramki.
Widzisz, boją się grać z nami. A, jednak się znalazł jakiś odważny, nie?
Tak, boją się po prostu, wiesz, nie wzięli tabletek uspokajających, boją się, że pękną ze śmiechu, kurwa, jak z nami zagrają. Może być tak, że nie będzie rywala, więc próbujemy 3 razy. Jak nie znajdzie, to losujemy inny team.
No tak, no tak. Jedną gwiazdkę ciężko znaleźć.
W sumie ciężko było znaleźć kogoś, kto ma 4,5 gwiazdki, a coś więcej jednej gwiazdki.
No z reguły tu wiesz, walą tymi najlepszymi zespołami.
Nie znaleziono żadnego przeciwnika. No, już na wszelki wypadek już zaczynam losować next. Powiem tak, że lepiej. Półtora gwiazdki, żartuję.
A jak losujesz w tej aplikacji, to automatycznie tutaj ci wskakuje?
Nie no co ty kurwa, nie.
Musisz znaleźć potem, co?
Tak.
No bo się zastanawiam, jak ty Shamrock Rovers znalazłeś w ogóle, nie?
Nie no, jest tam i liga, kraj i zespół, no.
Aha, sobie wiesz, okej.
No nie powiem ci, zespół jednogwiazdkowy, szukasz sobie jednogwiazdkowego zespołu, nie?
Jakaś nazwa kosmiczna, tak gdzie on jest?
Nie, tak. Grasz drużyną i musisz sobie znaleźć drużynę. <laughs>
<laughs> No na początku sobie odnajdź. Dobra, chyba dupa będzie.
Myślę, że przy tej drużynie, którą wylosował nam drugi raz, bez problemu znajdziemy rywala.
The Captain. Uuu, gdzie jest Messi?
O kurwa, no. Nie, gramy domyślnymi składami, chuj, tak miało być.
Ja chcę Messiego. Kto to jest Marcos Rojo? Rojo.
Rojo, Rojo. Dobra, szukamy. No, jak szybko znaleziono, kurwa, od razu.
Na Argentynę? Wszyscy chętnie.
No pewnie będziemy grać z Brazylią albo kurwa z Hiszpanią.
Z Portugalią.
Albo z Bayernem, Realem i tak dalej. No, to jest, wiesz.
Uuu, strzeliłem bramkę sprzed pola karnego. Uhu.
Ja kurwa, ja gram z Zabalajetą na treningu.
Ja Di Mario teraz.
I nie trafiłem nic.
Zabaleto. Zabaleto.
Ja mówię Zabaleta.
Nie wiem dlaczego zawsze muszę jak Zabaleta.
No tak mi się no, Paris Saint-Germain, Eksa, Ibrahimowicz. Kurwa, czemu my zawsze trafiamy na, że ktoś gra kurwa zajebiście wysokim, silnym typem?
Napastnikiem, nie?
A my mamy kurwa igłę. Taki bokser albo gra spokojnie, bo na razie podszedł bardzo blisko kurwa już.
Uuu, co, karny?
Nie, no gdzie ta kurwa 70.
Nie, bo się wystraszyłem, że już taki ten był.
No świetnie Motta kurwa.
O Jezu.
Really kurwa wcisnąłem podanie. Dobrze. I oczywiście wszyscy stoją i się patrzą. Dobrze nam idzie, kolejny mecz.
O Jezu.
Di Maria. Ale dobre podanie. On chciał zablokować, ale się wyśliznąłem.
Szybciej. O kurwa, zmień. O, dobrze.
O!
Ależ długo się wstrzymywał. Jesus Christ, o co mu chodziło?
Aj kurwa. Di Maria, kurwa, bum.
Przycisnąłem tutaj. No dobra. No, za gęsto trochę. Ale jaki fart. Znowu ci się to uda? <laughs> Messi?
Aguero. <laughs> Aguero też ma, o kurwa.
O, super. No idę.
Spoko, ja go wezmę, ty pilnuj tam w środku, nie? Pastore to chyba biega.
No.
Dobrze.
No, żeś podał?
Wychodź do piłek. No podałem dobrze, tylko że twój stał w miejscu i zamiast wyjść do niego.
No, podałeś, jak koleś tu był przy nim, nie?
No, kurwa, nie miałem gdzie indziej, a chciałem, żebyś wyszedł do nich.
No to starałem się robić, zanim ruszyłem, to nie wiedziałem, co zrobisz, nie?
Gdybyś do nich wyszedł, to by było okej.
To najpierw chwilę to trwa, nie?
Walcz o piłki, Tomek, kurwa.
Przecież on był na biegu, więc nie miałem szans za dużo.
No ale nawet nie spróbował właśnie, kurwa, tam.
No jak nie spróbowałem?
Ale mi chodzi o teraz, o dynię tą, kurwa. Stał w miejscu twój zawodnik, nic nie zrobił.
Nie wiem, o czym mówisz.
No, wybiłem bramkarzem i na środek twój zawodnik stał i kurwa nic nie robił, no.
Nie opanował. Blisko pole karne. Uwaga, wysoko podana piłka do Higuaina. Thiago Silva.
Jak to przegramy, to jesteśmy kurwa ultimate cioty.
Aguero.
No, ale co on zrobił?
No właśnie.
Ja wcisnąłem podanie z pierwszej.
Dobra, chyba mamy odpowiedź. <laughs> Jezu, jakie kwadratowe ruchy. A, to igła.
No, może być groźnie.
No Boże.
No, dobrze.
Już nie wiedziałem, co ty tu kombinujesz.
Właśnie widziałeś, jak on kwadratowo kurwa biegał?
Nie, bo już starałem się najpierw wtedy nie wejść.
To spójrz na powtórce. Spójrz na powtórce, jak on kurwa jakimi skosami biegał. Nie mogłem kurwa się wystawić do żadnej akcji, ani do strzału, ani do podania. Zobaczyłem, że wbiegasz i więc zagrałem.
Ten koleś, o, powtórki ogląda, o.
Była jedna, niech nie pika.
Kurde mać. Wszystko takie w sumie kwadratowe, bo nie mogę nawet tych zawodników dobrze ustawić.
Dobrze, Aguero.
Van der Wiel.
Szajse.
Są przy piłce, ważne przejęcie.
Koniec.
Koniec pierwszej części spotkania.
Głowy.
Nie mieliśmy strzałów, ile on?
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
No musimy popracować definitywnie nad obroną, bo koleś wcale nie jest jakiś wyjątkowy, a dajemy mu zbyt często podchodzić.
Pass accuracy 62.
Nasze czy jego?
Nasze słabe jest. Totalnie słabe.
No wow. Nie no, przestań, rekord chyba nasz.
<laughs> W innym meczu, Tomek, jesteś, kurwa, znowu nie wlazłeś. <laughs> Offsides 1, tackles podobnie. To on jakieś zmiany robi jeszcze? Czy to ty tak czekasz?
Gra wstrzymano, oczekiwanie na przeciwnika.
Jakieś ostre zmiany kombinuję.
No żadne.
Druga połowa meczu.
Co za szalo? Może potrzebował ochłonąć.
Argentyna przy piłce.
Kurwa, tyle strzałów. To nie są wcale wyjątkowe.
Banega.
Naprawdę już zaczynasz?
Kurwa mać. No do tyłu było podanie, no. To nie ja zaczynam, tylko kurwa.
Kurwa, zablokował cię.
Dobre, wysokie podanie do Aguero.
Padł.
Aj.
Dobre przejęcie podania.
Tomek, kurwa mać.
O jest.
Oddajesz mu drugą piłkę z rzędu, kurwa mu dałeś. I jest 2 na 2, kurwa. Świetnie, kurwa mać. Już miałeś fuksa teraz.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Thiago Silva! No prosto w bramkarza, nie No nie daje. Arbiter podyktował rzut wolny.
Jeszcze kontuzja u nas?
Głupi, niepotrzebny faul. Na tej powtórce widać to wyraźnie.
Nie ma dwóch zdań. Sędzia słusznie odgwizdał przewinienie.
Nie wierzę. Obronił?
Tak, to jest niesamowite.
Wyłapał Enza.
Di Maria.
No kurwa, może faul, kurwa mać, no. Łokieć mi w ryj, kurwa, wepchał praktycznie, kurwa, cały czas.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Niecelne podanie.
Uważaj. O kurwa mać, no wcisnąłem anuluj.
No to Tomek, jak widzisz, że wcisnąłeś jej podanie, to ciągnij joystick do tyłu, wtedy zagra do tyłu, no.
Biel utrzyma się przy piłce. Higuain.
No wcisnąłem anuluj, nie? Żeby było...
Czy to wykorzysta? Strzela!
Aj, fuck.
O!
O, weszło.
Nice!
Ja bo koleś wychodzi, się bałem, że ten...
No i płacz. Dobrze. Dobrze.
90. minuta i spokój.
Ach, ale celowować.
Defensive.
Tak, ale decyzja
W końcu ci lobik wyszedł.
Defensive.
oczywiście słuszna.
Ale to niechcący wcisnąłem. <laughs>
Tak myślałem.
Tak spanikowałem, nie wiedziałem, co robię.
To weź niechcący też z połowy strzel w następnym meczu.
Tak zamknij oczy. O. Byłem przekonany, że ty weźmiesz.
Maxwell.
Dawaj go z dwóch stron.
Van der Wiel. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter?
Jeszcze na czas, V.
Daleka wrzuta.
I nasz bramkarz nie wie, co się dzieje.
<laughs> What the fuck, man? Co on robi?
A co pierdolę. A właśnie, wiem. Fajna akcja by była.
A to on to zagrał. W sensie on wyszedł też za blisko. Ja w ogóle nie doskoczyłem do piłki.
No to zwaliłeś.
W 45. w dwóch ostatnich akcjach każdej innej połowy.
Sam za siebie, dobra gra zarówno w ataku, jak i obronie.
90. No. No ale polepszyliśmy się chyba, tak?
Masz rację, to na pewno zasługa dobrej taktyki,
Shot accuracy...
Kurwa, minimalnie.
ale i słabszej formy przeciwnika.
Nie, właściwie to nie.
Celność podań 60% chyba.
Spadła właśnie.
Ach.
Że się wszystko skończyło. Ja też kończę. Żegna
Strzałów to w ogóle woli.
Teraz punktos.
Państwa Dariusz Szpakowski. Dobrej nocy.
Czekaj, co tu potrzebujemy?
Co? Niczego.
Rekord game remaining 10 punktów.
10 punktów do awansu, 13 do mistrzostwa. Więc
To jak teraz robimy? Jeszcze raz spróbujemy coś?
na razie to dziękujemy. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Dobra.
Yeah.